Hejcie, z tej Eskilej, czyli w kolejnym filmie moim kanale przypomniałam. Dzisiaj będzie, słuchajcie, losowaniem i dwa prezenty losujemy i je otwieramy, słuchajcie. Przy moich urodzin, jeśli nie widzieliście ostatniego odcinku z tej serii, to wbijajcie na mój kanał. Ogólnie to jestem ciekawa, od kogo dzisiaj będą prezenciki. No, w ostatnim filmiku było od Wixi. Aha. No dobra, no to byśmy lecieli ogólnie z losowaniem. Tutaj zrobiłam wszystkie losy. Czekajcie, sobie tylko przeliczę, czy są wszyscy. Po prostu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Są wszyscy. Dobra, losujemy jeden losik, losujemy i drugi losik. Dobra, kto będzie tą pierwszą osobą? Matix, tak przeczuwałam. A drugą? Sofia, moja koleżanka. W każdym razie... A i właśnie, Sofia pochodzi z Ukrainy i podlinkuję wam pod spodem jej kanał, lecz będzie ona tam mówiła po ukraińsku. <clears throat> I Matix, no chyba go znacie, każdy go chyba zna, jeśli jest od dawna na moim kanale. No to jest mój kuzyn, który ze mną często nagrywa i też ma kanał. Dobrze, resztę tutaj zostają, kurczę, słuchajcie, losy. A ja teraz pójdę po prezenty. Dobra, słuchajcie, to jest ogólnie prezent od Matixa i już go openingujemy. Okej. Mamy tu jakąś koszuleczkę, ale do tego przejdziemy za chwilę. Najpierw uwolnimy sobie tego zwierzaczka. Jak widać, jest to koala Schleich. Ja teraz ostatnio zaczęłam zbierać te figurki Schleich. Ostrość, ostrość. Jest naprawdę słodziutka i taka bardzo dopracowana. Słuchajcie, więc ogólnie to piszcie mi w komentarzach, czy chcecie zobaczyć filmik, jak pokazuję wam moje Schleich. No, tutaj ładnie się nam złapała ta koala pod ostrość. Teraz spróbujemy ją uwolnić z tego Schleicha. Kurde, żebym tej koali nie zepsuła, bo jest naprawdę śliczna.
Wiecie co, mam pomysł. Zrobię to chyba poza odcinkiem. Albo. Dobra, słuchajcie, zrobię to poza odcinkiem, bo was to znudzi na pewno, jak tak będę się usiłować normalnie uwolnić tą koalę. I tutaj mamy koszuleczkę. Ja już ją widziałam wcześniej. Słuchajcie. Tutaj openingujemy. Nie będę tutaj pokazywać firmy. O. Nie mieści mi się tutaj w kadrze trochę. Więc tutaj mamy takiego normalnie kota grającego rocka. I taka koszulka. Dobra, koszulka jest, słuchajcie, wspaniała. Ja ją tutaj spakuję. Jest superowska, naprawdę jest, bardzo mi się podoba. No i ta koala oczywiście też jest superowa. Więc dobra, przechodzimy do następnego, słuchajcie, prezentu. Powiem wam, że jest dość spory. I mam taki pomysł, słuchajcie, widzowie. Po tym prezencie sobie wylosujemy jeszcze jedną osóbkę. I to już nie był krótki no. Słuchajcie, ten prezent jest wielgachny. Tu wam torbę pokażę, więc będę z niego wyciągać rzeczy i wam pokazuję. Pierwszą rzeczą jest taka ramka, w której jest myszka Miki. I powiem wam, że w niej sobie jakieś zdjęcie na pewno wsadzę. Sobie jakieś fajne wywołam zdjęcie. Tak wygląda. Normalnie. Tu obok położę. No i mam do zestawu taką śmieszną, fajniutką lampeczkę z myszką Miki. Na pewno mi się przyda, na przykład jak będę gdzieś na przykład, przypuśćmy, że gdzieś pojadę na nocowanie do koleżanki, to jak będziemy na przykład robić takie, przypuśćmy, namioty, jakieś bazy, no to na przykład włożymy sobie taką lampeczkę, tutaj wystarczy włożyć baterię, wcisnąć i już się ma światło normalnie. Albo właśnie na takie fajne rzeczy, bo bardzo mi się ta lampeczka podoba i fajnie można ją tutaj wykorzystać. Normalnie położymy i następną rzeczą jest taki wielki płyn do mycia ciała Bobini Kids. Normalnie dwa w jednym. Płyn do mycia ciała i płyn do kąpieli. Wow. Żel w sumie. No, ogólnie to dużo też dostałam takich kosmetyczków, więc też spoko. Tutaj mamy jeszcze taką pakiecik, taki gumeczek fajny, taką bombę z kulek i fajnie mi się przydadzą takie klimki do warkoczy. No. To w każdym razie wylosujemy sobie jeszcze jedną osóbkę, bo te prezenty nie zajęły jakoś długo, albo dwie osóbki, wiecie, dwie jeszcze sobie wylosuję. No.
No, słuchajcie, mamy dwie osóbki. Jedną z nich jest, uwaga, uwaga, Kas podłoga kap. Czyli moja przyjaciółka. Nie podawałam jej prawdziwego imienia, ponieważ nie wiem, czy by chciała, ale Kaskap to jest nazwa na TikToku, który oczywiście podlinkuję albo napiszę po prostu nazwę w opisie. I koteczki 303. Też nie wiedziałam, jak za bardzo ją nazwać, ale ona często używa takiej nazwy, bo pamiętam kiedyś nie chciała, żebym jej prawdziwego imienia podawała. No więc tak, koteczki 303. Z tego co pamiętam, to chyba kiedyś występowała na moich filmach, ale nie pamiętam. Okej, to idę po prezenty. A widzowie, jeszcze jedna ważna informacja. Oczywiście proszę subskrybować ten kanał, bo za niedługo wbijemy 200 subskrypcji. Więc okej, idziemy tutaj z prezentem od koteczków 303. Mam tutaj taki fajny secik do spania oraz fajny naszyjniczek. Więc lecimy, słuchajcie, ściągnąć. Mam tutaj taką fajną lamę, którą się zakłada tak na oczy, jak się śpi. W sensie wiecie, o co chodzi. Tak na oczy, jak się śpi i że to tam, no nie, że chroni oczy, ale no to jest taki fajny, fajny przedmiot, no. Tak to się wyraża. Dobra. Słuchajcie, ten prezent to ja może ściągnę. Tutaj mam takie fajne kapciuszki. W ogóle one są takie, czekajcie. Takie mega miluśne, miluśne, miluśne. Jest to rozmiar 38-39. Ja taki rozmiar mam. Więc rozmiar jest spoczko. No. Już je mierzyłam, więc na pewno będą na mnie pasować. Dzięki, słuchaj, koteczki. I też ci tam... W sumie to ty nie masz jakichś mediów społecznościowych. TikToka chyba usunęłaś, ale napiszę twoją nazwę na TikToku. Dobra, słuchajcie, W. Czemu nie? Jak ten? No i dała mi to. Naszyjnik. Słuchajcie, i z tym naszyjnikiem się wiąże taka ciekawa historia, ponieważ z tego co pamiętacie, Sojluna miała taki księżyc, jeśli ktoś Sojlunę oglądał. I ja bardzo chciałam taki naszyjnik, bo jestem fanką Sojluny. Zrobiłam sobie taki z glinki, lecz no, nie kryjmy się, nie za bardzo mi wyszedł. No i właśnie koteczki postanowił mi zrobić taki fajny prezencik. Taki, może nie jest jakiś super identyczny, ale jest po prostu podobny. Dobra, i lecimy z tym wielgachnym... O Jezus Maria, bo tam są takie rzeczy, że słuchajcie, się boję, że je rozwalę. Takim wielgachnym prezentem. Pierwszą rzeczą jest taki słodki pingwin. Też mi się za bardzo w kadrze nie mieści, więc go tak tutaj pokażę. Fajny pluszeczek, przy okazji poduszeczka.
Dobra, nie rozwaliłam tych rzeczy. Mamy tutaj strawberry kubek, w sensie, wiecie, taki kubeczek w kształcie truskaweczki, bardzo fajnie się prezentuje. Fajnie z niego można pić. No co innego z kubka. Słuchajcie, ja sobie go od razu tutaj postawię, żeby się nie zepsuł. I następną tutaj rzeczą mamy taką skarboneczkę. Fajnie, że ona ma ogólnie coś takiego, bo nie chciałabym jej rozwalać, szczerze tak powiedziawszy. Bo nie fajnie by było ją rozwalać. Ugh. No i ogólnie zaraz przejdziemy do ostatniego z prezentów, słuchajcie. W sumie tak z rzeczy prezentów kas_kap. Bo dobra, to jest ten jednorożec. Ten unicorn. No i mam tutaj lamę, taki świetny portfel. Powiem wam, że ja uwielbiam kolekcjonować świeczki i portfele, więc taki superowy portfel na pewno mi się przyda. Słuchajcie, zostało nam niewiele losów, ale na dzisiejszym odcinku już tego nie zrobimy. Więc pa i widzimy się na następnym odcineczku już jutro albo pojutrze. Pa!